Dziennik Ustaw Rzeczypospolitej Polskiej Warszawa, dnia dwudziestego czwartego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Po tysiąc czterysta sześćdziesiąt cztery Obwieszczenie Ministra Nauki i Szkolnictwa Wyższego punkt pierwszy z dnia piętnastego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku. W sprawie ogłoszenia jednolitego tekstu rozporządzenia Ministra Nauki i Szkolnictwa Wyższego w sprawie dokumentów wydawanych w związku z przebiegiem lub ukończeniem studiów podyplomowych i kształcenia specjalistycznego punkt pierwszy na podstawie artykułu szesnastego ustawy trzy ustawy z dnia dwudziestego lipca dwa tysiące roku o ogłaszaniu aktów normatywnych i niektórych innych aktów prawnych Dziennik Ustaw z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Pozycja punkt pierwszy ogłasza się w załączniku do niniejszego obwieszczenia jednolity tekst rozporządzenia Ministra Nauki i Szkolnictwa Wyższego z dnia dwunastego września dwa tysiące osiemnastego roku w sprawie dokumentów wydawanych w związku z przebiegiem lub ukończeniem studiów podyplomowych i kształcenia specjalistycznego Dziennik Ustaw pozycja punkt pierwszy z uwzględnieniem zmian wprowadzonych rozporządzeniem Ministra Nauki z dnia osiemnastego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku zmieniającym rozporządzenie w sprawie dokumentów wydawanych w związku z przebiegiem lub ukończeniem studiów podyplomowych i kształcenia specjalistycznego Dziennik Ustaw pozycja punkt trzeci. Punkt drugi podany w załączniku do niniejszego obwieszczenia tekst jednolity rozporządzenia nie obejmuje paragraf A rozporządzenia Ministra Nauki z dnia osiemnastego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku zmieniającego rozporządzenie w sprawie dokumentów wydawanych w związku z przebiegiem lub ukończeniem studiów podyplomowych i kształcenia specjalistycznego Dziennik Ustaw pozycja punkt trzeci, który stanowi paragraf punkt drugi rozporządzenie wchodzi w życie z dniem pierwszego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Minister Nauki i Szkolnictwa Wyższego Kulasek punkt pierwszy Minister Nauki i Szkolnictwa Wyższego kieruje działem administracji rządowej myślnik szkolnictwo wyższe i nauka na podstawie paragraf jeden ustawy dwa rozporządzenia Prezesa Rady Ministrów z dnia dwudziestego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. W sprawie szczegółowego zakresu działania Ministra Nauki i Szkolnictwa Wyższego Dziennik Ustaw pozycja punkt ósmy. Dziennik Ustaw myślnik dwa myślnik P O S tysiąc czterysta sześćdziesiąt cztery Załącznik do obwieszczenia Ministra Nauki i Szkolnictwa Wyższego z dnia piętnastego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Dziennik Ustaw pozycja punkt czwarty Rozporządzenie Ministra Nauki i Szkolnictwa Wyższego punkt pierwszy z dnia dwunastego września dwa tysiące osiemnastego roku. W sprawie dokumentów wydawanych w związku z przebiegiem lub ukończeniem studiów podyplomowych i kształcenia specjalistycznego na podstawie artykułu sto sześćdziesiąt cztery ustawy z dnia dwudziestego lipca dwa tysiące osiemnastego roku. Myślnik Prawo o szkolnictwie wyższym i nauce Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Pozycja spór. S. Punkt drugi zarządza się, co następuje. Paragraf punkt pierwszy rozporządzenie określa. Punkt pierwszy niezbędne elementy świadectwa ukończenia studiów podyplomowych, świadectwa dyplomowanego specjalisty oraz świadectwa dyplomowanego specjalisty technologa. Punkt drugi sposób uwierzytelniania dokumentów wydawanych w związku z przebiegiem lub ukończeniem studiów podyplomowych i kształcenia specjalistycznego, przeznaczonych do obrotu prawnego za granicą. Punkt trzeci wysokość i sposób pobierania opłat za uwierzytelnianie dokumentów przeznaczonych do obrotu prawnego za granicą.
Paragraf punkt drugi punkt pierwszy Świadectwo ukończenia studiów podyplomowych zawiera następujące niezbędne elementy. Punkt pierwszy nazwy dokumentu. Świadectwo ukończenia studiów podyplomowych. Punkt drugi informacja o treści. Wydane w Rzeczypospolitej Polskiej. Punkt trzeci nazwę i siedzibę podmiotu prowadzącego studia podyplomowe. Punkt czwarty godło uczelni albo logo innego podmiotu prowadzącego studia podyplomowe umieszczone w widocznym miejscu. Punkt piąty imiona i nazwisko oraz daty i miejsce urodzenia posiadacza świadectwa. Punkt szósty punkt trzeci informacje dotyczące studiów podyplomowych, w tym nazwę, datę rozpoczęcia, daty zakończenia, liczbę semestrów i wynik ukończenia. Punkt siódmy punkt trzeci wykaz zajęć wraz z liczbą godzin zajęć oraz liczbą punktów S, w tym a liczbą godzin zajęć kształtujących umiejętności praktyczne, w tym liczbą godzin praktyk zawodowych oraz liczbą punktów S przypisanych do tych zajęć. Liczbą godzin zajęć prowadzonych z wykorzystaniem metod i technik kształcenia na odległość oraz liczbą punktów S przypisanych do tych zajęć. A punkt czwarty informacje dotyczące miejsca odbywania praktyk zawodowych myślnik jeżeli program studiów podyplomowych przewiduje myślnik o praktyki zawodowe. Punkt czwarty informacje o zrealizowaniu kształcenia przygotowującego do wykonywania zawodu lub do uzyskania uprawnień zawodowych myślnik jeżeli dotyczy. Punkt ósmy punkt piąty pieczątkę imienną albo nadruk informacji odpowiadających danym zawartym na pieczątce i podpis kierownika podmyślnik podmiotu prowadzącego studia podyplomowe albo osoby przez niego upoważnionej. Punkt dziewiąty pieczęć urzędową podmiotu prowadzącego studia podyplomowe. Punkt dziesiąty miejscowość i datę wydania świadectwa. Punkt pierwszy na dzień ogłoszenia obwieszczenia w Dzienniku Ustaw Rzeczypospolitej Polskiej działem Administracji Rządowej myślnik Szkolnictwo Wyższe i Nauka kieruje Minister Nauki i Szkolnictwa Wyższego na podstawie paragraf jeden ustawy dwa rozporządzenia Prezesa Rady Ministrów z dnia dwudziestego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. W sprawie szczegółowego zakresu działania Ministra Nauki i Szkolnictwa Wyższego Dziennik Ustaw pozycja punkt ósmy. Punkt drugi Zmiany tekstu jednolitego wymienionej ustawy zostały ogłoszone w Dzienniku Ustaw z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Pozycja tysiąc osiemset siedemdziesiąt jeden i tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt siedem oraz dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Pozycja sześćset dwadzieścia dwa i punkt drugi punkt trzeci w brzmieniu ustalonym przez paragraf jeden punktu jeden lit. A tiret pierwsze rozporządzenie Ministra Nauki z dnia osiemnastego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, zmieniającego rozmyślni porządzenie w sprawie dokumentów wydawanych w związku z przebiegiem lub ukończeniem studiów podyplomowych i kształcenia specjalistycznego Dziennik Ustaw pozycja punkt trzeci, które weszło w życie z dniem pierwszego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Punkt czwarty dodany przez paragraf jeden punktu jeden lit. A tyle drugie rozporządzenia, o którym mowa w odnośniku punkt trzeci punkt piąty w brzmieniu ustalonym przez paragraf jeden punktu jeden lit. A tyle trzecie rozporządzenia, o którym mowa w odnośniku punkt trzeci Dziennik Ustaw myślnik trzy myślnik P O S. tysiąc czterysta sześćdziesiąt cztery punkt drugi w przypadku świadectwa ukończenia studiów podyplomowych potwierdzającego uzyskanie kwalifikacji podyplomowych włączonych do zintegrowanego systemu kwalifikacji świadectwo zawiera również punkt pierwszy nazwę kwalifikacji, punkt drugi znak graficzny określony w przepisach wydanych na podstawie artykułu dziesięć ustawy cztery ustawy z dnia dwudziestego drugiego grudnia dwa tysiące piętnastego roku.
O zintegrowanym systemie kwalifikacji Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Pozycja punkt pusty dla kwalifikacji cząstkowej na przypisanym poziomie Polskiej Ramy Kwalifikacji. Punkt trzeci punkt pusty w przypadku świadectwa ukończenia studiów podyplomowych przygotowujących do wykonywania zawodu nauczyciela świadectwo zawiera również informację o tym, że osoba, która ukończyła te studia, punkt pierwszy odbyła kształcenie zgodnie ze standardem kształcenia przygotowującego do wykonywania zawodu nauczyciela, punkt drugi uzyskała przygotowanie do wykonywania zawodu nauczyciela ze wskazaniem przedmiotu lub rodzaju zajęć, które może prowadzić. Paragraf punkt trzeci świadectwo dyplomowanego specjalisty oraz świadectwo dyplomowanego specjalisty technologa zawierają na myślnik wstępujące niezbędne elementy. Punkt pierwszy nazwy dokumentu myślnik odpowiednio świadectwo dyplomowanego specjalisty albo świadectwo dyplomowanego specjalisty technologa. Punkt drugi informacje o treści wydane w Rzeczypospolitej Polskiej. Punkt trzeci nazwę i siedzibę uczelni. Punkt czwarty godło uczelni. Punkt piąty imiona i nazwisko oraz daty i miejsce urodzenia posiadacza świadectwa. Punkt szósty informacje dotyczące kształcenia specjalistycznego, w tym nazwy, liczby semestrów i wyniku ukończenia. Punkt siódmy Punkt siódmy wykazuje wraz z liczbą godzin zajęć, w tym liczbą godzin zajęć kształtujących umiejętności praktyczne. Punkt ósmy Punkt siódmy pieczątkę imienną albo nadruk informacji odpowiadających danym zawartym na pieczątce i podpis rektora albo osoby przez niego upoważnionej. Punkt dziewiąty pieczęć urzędową uczelni. Punkt dziesiąty miejscowość i datę wydania świadectwa. Punkt pierwszy znak graficzny określony w przepisach wydanych na podstawie artykułu dziesięć ustawy cztery ustawy z dnia dwudziestego drugiego grudnia dwa tysiące piętnastego roku. O zintegrowanym systemie kwalifikacji dla kwalifikacji pełnej na poziomie pięć Polskiej Ramy Kwalifikacji. Paragraf punkt czwarty uwierzytelnienia dokumentu wydanego w związku z przebiegiem lub ukończeniem studiów podyplomowych i kształcenia specjalistycznego, przeznaczonego do obrotu prawnego za granicą, dokonuje się przez umieszczenie na dokumencie punkt pierwszy klauzuli uwierzytelniającej zawierającej stwierdzenie autentyczności podpisu i funkcji osoby podpisującej dokument lub tożsamości pieczęci urzędowej, którą jest opatrzony ten dokument, punkt drugi podpisu osoby uwierzytelniającej, punkt trzeci pieczęci urzędowej Narodowej Agencji Wymiany Akademickiej, uczelni, Instytutu Badawczego, Instytutu Naukowego Polskiej Akademii Nauk albo Centrum Medycznego Kształcenia Podyplomowego, punkt czwarty miejscowości i daty uwierzytelnienia. Paragraf punkt piąty punkt pierwszy za uwierzytelnienie dokumentu wydanego w związku z przebiegiem lub ukończeniem studiów podyplomowych i kształcenia specjalistycznego, przeznaczonego do obrotu prawnego za granicą, pobiera się opłatę w wysokości dwudziestu sześciu złotych. Punkt drugi opłaty wnosi się. Punkt pierwszy na rachunek bankowy Narodowej Agencji Wymiany Akademickiej myślnik w przypadku uwierzytelniania dokumentu przez dyrektora Narodowej Agencji Wymiany Akademickiej. Punkt szósty dodany przez paragraf jeden punktu jeden lit. Rozporządzenia, o którym mowa w odnośniku punkt trzeci punkt siódmy w brzmieniu ustalonym przez paragraf jeden punktu dwa rozporządzenia, o którym mowa w odnośniku punkt trzeci dziennik ustaw myślnik cztery myślnik P O S tysiąc czterysta sześćdziesiąt cztery punkt drugi na rachunek bankowy albo w kasie uczelni, Instytutu Badawczego, Instytutu Naukowego Polskiej Akademii Nauk albo Centrum Medycznego Kształcenia Podyplomowego myślnik w przypadku uwierzytelniania dokumentu przez rektora albo dyrektora Instytutu Badawczego, dyrektora Instytutu Naukowego Polskiej Akademii Nauk albo dyrektora Centrum Medycznego Kształcenia Podyplomowego.
Paragraf punkt szósty rozporządzenie wchodzi w życie z dniem pierwszego października dwa tysiące osiemnastego roku. Punkt ósmy punkt ósmy niniejsze rozporządzenie było poprzedzone. Punkt pierwszy w zakresie niezbędnych elementów świadectwa ukończenia studiów podyplomowych myślnik rozporządzenie Ministra Nauki i Szkolnictwa Wyższego z dnia dziesiątego lutego dwa tysiące siedemnastego roku. W sprawie tytułów zawodowych nadawanych absolwentom studiów, warunków wydamyślnika oraz niezbędnych elementów dyplomów ukończenia studiów i świadectw ukończenia studiów podyplomowych oraz wzoru suplementu do dyplomu Dziennik Ustaw pozycja punkt dziewiąty. Punkt drugi w zakresie sposobu uwierzytelniania dokumentów przeznaczonych do obrotu prawnego za granicą oraz wysokości i sposobu pobierania opłat za wykonywanie tych czynności myślnik rozporządzenie Ministra Nauki i Szkolnictwa Wyższego z dnia szesnastego września dwa tysiące szesnastego roku. W sprawie dokumentacji przebiegu studiów Dziennik Ustaw pozycja tysiąc pięćset pięćdziesiąt cztery oraz dwa tysiące osiemnastego roku. Pozycja punkt dziewiąty myślnik, który utracił moc w dniu pierwszego października dwa tysiące osiemnastego roku. Na podstawie artykułu sto sześćdziesiąt dziewięć punktu trzy ustawy z dnia trzeciego lipca dwa tysiące osiemnastego roku. Myślnik przepisy wprowadza myślnik jące ustawę myślnik prawo o szkolnictwie wyższym i nauce Dziennik Ustaw pozycja punkt dziewiąty.